Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Tak przed pryskaniem, tak se myślę, papugi moje, macie liścia tam. Mieszkają przecież, ich pochodzenie jest z tego, z południa Polski, z południa ziemi, <laughs> z Australii. Toż tam banany też są, to może se podgryzą. Film wrzuciłem na YouTube, bo grank nie chciał rosnąć. Minęła godzina, patrzcie, godzina minęła. To jest no niedowierzanie, ale jeśli ktoś oglądał ten odcinek wcześniejszy, to się teraz zdziwił. Minęła niecała godzina, powiedzmy. 1,5 centymetra się wysunęło. Dobra, słuchajcie, kupiłem tu ja saprol. Chciałem sam saprol kupić, jakiś tam większy, coś takiego. I to działa. Ja jak pryskałem rok albo 2 lata temu, działa. Koszt chyba 17 zł. 100 ml starcza na 7 litrów wody. Ja dzisiaj 3,5 litra cyknę sobie na wszystkie banany, powinno starczyć. O, tu mamy taką buteleczkę. Na 2 razy mi to starczy. Dawka, o jest 15 ml na litr. Zwalcza natychmiast i chroni 21 dni, czyli 2 razy prysnę, potem ponad miesiąc, to już później będę miał to gdzieś, bo później niedługo przyjdzie sobie zima. <laughs> I tyle. Czym pryskam? A kurczę, mam taki sprytny opryskiwacz. Kurde, ręce sobie pomalowałem trochę. O, 3 literki do tego sobie cyknę. I jechana po liściach, tak jak wszystko się pryska. Cienka warstwa, rozumiecie, po bananach. A zresztą zaraz to zobaczycie. Pomyłka w druczku na 3,5 litra zalane. Dymamy. <laughs> Jakby tak opcję turbopompowania. Może być tak ciekawie i śmiesznie.
Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
<laughs> Żem przypompował, co? <laughs> Szło jak przecinak. I co? Lecimy cienką warstwę. O, w zupełności starczy. Najlepiej z dwóch stron sobie cyknijcie. No, akurat musela to nic nie ma, ale profilaktycznie, wiecie co, zapycha mi się czasem. Profilaktycznie można sobie cyknąć. A kukurycka. O, zobaczcie tutaj. To już grzyby konkretne. I to mnie wkurza w tym, że przymyka się. Zobaczymy za to jakieś 2 tygodnie, jaki efekt będzie. I najlepiej pryskać właśnie tak z wieczora. Musa dajao. Yep. O, teraz poszło. Nie wiem, o co chodzi w tym, że mi się tak przytyka. Aż poleciało po liściach. Chyba się poluźnił. No tak to jest. Sprzęt mam do dupy, jak słyszycie.
No. Może na pewno nie widać na tego na filmie, ale to mgiełka leci. No i tak by to wyglądało. Za 2 tygodnie się obejrzy. Znaczy zobaczymy, o patrzcie, tutaj tak samo Waszyngtonia też ma takie liście zbylejaczane. Dobra, postawię to. Ja już sobie na spokojnie prysnę. Tak więc pryskajcie, jak macie grzybozaury na waszych bananach. Jeszcze, o, tu na przykład też pokażę na Musa Helens Hybrid. Patrzcie to. To są grzyby. Jeszcze raz grzyby. Pryskać, nie czekać. Wydać tych 17 zł starczy wam na 2 lata. Wy nie macie tyle tych bananów pewnie jak ja. I działajcie. Dziękuję. Do zobaczenia następnego razu. Migdały chcą chlać. Znowu trzeba podlać, ale zobaczcie. Z nasionek. Piękne już grube nóżki się robią, około 2 lat mają. Na razie.